I przyszedł kolega Piotr, który jest stomatologiem, mieszka w Berlinie, Niemiec. I taki nasz bardzo dobry kumpel. I słuchaj, ja znam faceta, który ma największą kolekcję murów berlińskiego na świecie. 84 elementy. Ja mówię, kto to jest? To jest stomatolog, <laughs> tak po fachu.
Okej.
To był Polak, który uciekł przez Szwecję przed stanem wojennym jeszcze, osiadł w Berlinie, otworzył klinikę stomatologiczną, no i tam od lat działał, ale miał na punkcie kultury i wolności tego takiego postrzegania, no to właśnie tego, o co nam chodziło, taką mocną zajawkę.
Fiksację, <laughs> ale pozytywną.
Tak. Bardzo pozytywną. I on na początku wpadł na taki pomysł, że jak już te przemiany zaczęły się w latach 80., to on wpadł na taki pomysł, że wiedział, że ten mur dzieli te dwa narody, tą Europę na wschód, zachód, te wszystkie tam, no tragedia, ile ludzi tam zginęło. I on wpadł na taki pomysł, że budował ze styropianów mury takie berlińskie 1 do 1 i takie wymyślał performersy takie tam, takie akcje, no, trabant przebija ten mur, tam wiesz, rękawica go rozwala, albo z jednej strony jest nóż, z drugiej widelec, albo z jednej strony szary, a z drugiej na złoto, wiesz, no.
Czyli takie symboliczne pokonanie tego muru. Aha.
Fajne to było. I on na przykład tam jeździł tam gdzieś na wystawy do Japonii pokazywać te rzeczy. No i też taki był Hildebrandt, facet, który był szefem Muzeum Muru Berlińskiego w Berlinie i mówi, też się spotkali u niego w klinice, przyszedł z zębami do niego. Mówi, no to panie doktorze, no co pan tutaj będzie z tymi styropianami się tutaj tego? Ja mam oryginalne mury, to z oryginalnymi murami niech pan robi. No to dobra.
Mhm.
I teraz mówi, ile pan tych murów chce? No ale on mówi, no tyle i tyle, ale ja wiesz, mam instytucję, ja muszę to sprzedać. A wtedy już cena jednego muru, elementu, segmentu muru berlińskiego na giełdzie w Monako kosztowała 10 tysięcy euro, czy tam marek. Nie? On mówi, stary, mnie na to nie stać. Ja ci to sprzedam po cenie betonu, tylko bo ja muszę mieć w papierach. <laughs> Kurde, wiesz. I on od niego nabył najpierw tam chyba 20, potem znowuż 30, potem znowuż jakąś tego i pod Wrocławiem wystawił w Sosnówce taka wieś, kupił tam posiadłość i taki potężny łuk tam tych takich na polu wystawił te mury berlińskie z tymi swoimi rzeźbami. Jeszcze do niego wtedy przyjechał z Francji taki malarz współczesny, nazywał się Thierry Noir, który też słynął tam od murali i taki no otwarte, no fajne towarzystwo, takie środowisko, że aż żyć się chciało. No.
No i myśmy pojechali do Berlina, do tego doktora od tej kliniki, bo Piotr nas umówił z tym facetem. Ja i Tinkers pojechaliśmy.
Aha.
Kaziu Kubów. Bo my już tak kombinowaliśmy we dwójkę, tak. I potem, no też moja żona też, tam to była taką z tyłu taką napędową maszyną i pojechaliśmy do niego, czy by nam na przykład takiego na te obchody nie wypożyczył tego muru. No to no przecież oddamy, przywieziemy sam tego.
Mhm.
I tak siedzimy u niego w tym gabinecie i tak mu opowiadam. Ale to był Polak, to mogłem mu wszystko przemycić i z Tinkersem po polsku. Opowiadam o idei, o tej drodze pokoju, o tej wolności, o tej tolerancji, zniesieniu podziałów, że ci ludzie powinni być do sobie jak kochać się, kurczę, no, a nie jak pies, jak wróg, zabijać, mordować, no przecież to trzeba wyrugować, to tego nie powinno być. Tak słucha, słucha i nad jego głową taki wisiał potężny plakat z dwoma elementami muru berlińskiego, to był taki jego clue, rozbijane dentystycznym wiertłem.
Tak.
Nie? I tak siedzi, patrzy, a to wam się podoba? Panie doktorze, no to macie. I wyobraź sobie, że nam to bez pieniędzy, bez niczego nam udostępnił. On nadal jest właścicielem
Mhm.
tego całej tej konstrukcji, że tak powiem. I myśmy to przytransportowali potem do Gniezna. Jak już mieliśmy ten mur, no to dalej.
O.
Dobra, czy to były lata 2008 to się działo wszystko, bo już wiedzieliśmy, że na te obchody chcemy coś takiego wysmycić, żeby o tym Gnieźnie na zewnątrz się mówiło, a nie tam tu tygielek, kościół, katolik, katedra i tam wiesz, wycieczka i do domu.
Mhm. Tak, tak.
Nie? I wymyśliliśmy, jako że Tinkers jest kaczmarofanem, strasznie tam Kaczmarski, to tam wiesz, on zresztą go poznał w Paryżu. Właśnie w tym domu polskim, gdzie się spotykali tam u Giedroycia chyba. Tak?
Aha, kultury polskiej, tak?
Dobrze mówię.
A, o, to pięknie.
Tak. Właśnie, kultura, tak. I Tinkers też się tam udzielał, miał takiego kolegę Wróblewskiego, który tam pod ambasadą polską latał z orłem na patyku i tam jakieś hasła wybijali. Tam. I on tam tego Kaczmarskiego poznał, bo on przyjeżdżał, na koncerty tam dawał. I tak no, znamy się z Kaczmarem. I znaliśmy. I wpadliśmy na taki pomysł, że będą oprócz tego muru berlińskiego, będzie taka rotunda 21 postulatów Solidarności zamontowana, które do tej pory nie były spełnione przecież. Nie? A z prawej strony tego, jak się patrzy en face, to tu, gdzie Fredro stoi, to miała być ta rotunda, Fredro miał być przesunięty w głąb.
Mhm.
Z prawej strony miała być rzeźba zrobiona przez profesora rzeźby z Uniwersytetu Sztuki w Berlinie, który zajmował się katedrą rzeźby.
Mhm.
A z kolei tego profesora od Yoshimi Hashimoto, Japończyk. I tego profesora myśmy poznali też przez Piotra.
Aha.
Tak? I mieliśmy taki pomysł, że tu miała być rzeźba tego Yoshimi Hashimoto, tutaj rotunda 21 postulatów. O, przepraszam. I na końcu przewracający się, pochylający ten mur, rozwalany tym wiertłem, że to jest koniec systemu, tak?
Ten mur, te fragmenty. To byłby ten ogród właśnie wolności, tak?
To był ten ogród.
I ten mur by został, tak? Jakby na stałe, czy on by zabrał ten dentysta? Nie.
Na stałe by mógł zostać.
Aha, aha.
On taki mieliśmy układ, że mógłby zostać.
Mhm. Czyli tak by, mhm, dobrze.
I tutaj ta pierwsza rzeźba tego Yoshimi Hashimoto pokazywała jedność wszystkich grup społecznych w Polsce w tamtych latach. Czyli 10,5 miliona Solidarności należało ludzi, to wszyscy byli zjednoczeni, robotnicy, rolnicy, intelektualiści, wszystkie klasy społeczne stanowiły jeden ten.
Tak, wszystkie klasy społeczne.
I myśmy chcieli to właśnie tą rzeźbą pokazać i takie różne wysokości, tak? I tam miały być wyryte te ważniejsze teksty Jacka Kaczmarskiego na tych głazach.
Symbolizowałoby to.
Jak już się naród zmobilizował, no to potem powstały te postulaty Solidarności, tak? To był następny etap.
Mhm. Tak. Mhm.
I potem już była taka następna rzecz, gdzie ten mur berliński był.
Mhm.
No i teraz jak to zrobić? No to żeby się nie zrobić plamy, no to musi być fachowiec. Poprosiliśmy tego Yoshimi Hashimoto, żeby przyjechał do Gniezna, obejrzał miasto i zaprojektował ten ogród wolności. No i on mówi, Jasiu, przecież kurczę, nie ma sprawy. Przyjechał, myśmy go obwieźli, zobaczył co jest, jakie są rzeźby, jakie są budowle, jaką materiał, jaki używany był do budowania tego miasta, cegła, nie cegła, to wszystkie chciał dokładnie wiedzieć. I on zaprojektował ten ogród wolności. Także się miało wchodzić do tego ogrodu wolności od tych właśnie rzeźby Yoshimi Hashimoto z tymi głazami, na
Mhm.
takich szlifowanych stalowych rurach, takich chromowanych, że to coś, co wyniosło tą myśl społeczną w górę. Nie? I potem się taką ścieżką miała przechodzić, zieleni, drzewa.
Mhm. Aha, czyli zieleń byłaby, okej.
No to tylko miała być ścieżka między tymi elementami, a między tymi elementami miały być tablice poglądowe, które miały uczyć dzieciaki, czytać, nauczycieli, przewodnicy.
Mhm. No tak, bo ogród, okej. Mhm. Mhm. Mhm.
No, pomyślane było tak fajnie.
No to tak, tak.
No i on przyjechał, zaprojektował to, mówił, no super, nic tylko robić. Teraz co zrobić? No to trzeba przekonać władze miasta.
Włodarze. Mhm.
Żaden problem. Był prezydent Kowalski wtedy.
Dostaliśmy nawet od niego papier, że super pomysł, poleca, że bardzo otwarty i tak dalej.
Okej.
Potem Ostrowski był starostą, nie, z drugiej strony politycznej. Nie ma problemu, też nam podpisał, że... I właściwie wszystkie ugrupowania polityczne, zaraz ci powiem, to jest też ciekawa rzecz.
No a ogrodu nie ma wolności.
I wszystkie ugrupowania polityczne, bo Tinkers wziął to na siebie, bo on znał tych ludzi i chodził tam z każdym rozmawiał, ze wszystkimi radnymi.
Była pełna zgoda.
Wszyscy, no, jeszcze jak się dowiedzieli, że ten nasz pomysł może zaistnieć w międzynarodowej drodze pokoju, to myślałem, że im kapcie spadną. Zaraz ci powiem, co to jest Międzynarodowa Droga Pokoju. I wyobraź sobie, że super, no to myśmy robili ankiety z dzieciakami, z ludźmi na ulicy, w szkołach dzieciaki Tinkersa ankiety, czy chcą coś takiego, podpisywały listy, no i szkoły, i nauczyciele, i politycy, starostwo, urząd miasta, wszyscy byli za.
Mhm.
Jak się okazało, że my tak to rozhulaliśmy, że już mamy tą zgodę, no to był Gruszczyński wtedy senatorem i on pojechał z tym pomysłem do Senatu.
Mhm.
Jak przedstawił to Borusewiczowi, to Borusewicz mówi, no to idealny pomysł jest. Robimy wyjazdową sesję Senatu w Gnieźnie.
O.
Super. To będzie akurat ten pierwsza, 20 tej połowicznych wolnych wyborów i takie, no to się zapaliliśmy i się okazało, i kasa się znalazła i wyobraź sobie, że jak się ludzie zaangażowali oddolnie. Taki był facet, ja do dzisiaj go wspominam z szacunkiem, jak nie. Bo Yoshimi Hashimoto sobie wymyślił, że między tymi elementami Ogrodu Wolności, tymi tablicami i ławeczkami ma być położony taki stary bruk. Taki jak był zerwany jeszcze tam, wiesz, co miał ponad 100 lat.
Aha. Mhm.
No kurde, no ale skąd tu wziąć?
Mhm.
No tylko postbruk i postbruk, no przecież. I się okazało, że do nas przyszedł pan, który miał firmę Jawoznak, czyli która produkowała znaki drogowe. I on mówi, panowie, to jest tak fajny pomysł, taka promocja miasta w świecie, nie tylko w Polsce. Dlaczego w świecie, to ci zaraz powiem. Chcecie taki bruk? Nie ma problemu. Ja mówię, jak nie ma problemu? On mówi, że on tym brukiem ma wybrukowany podjazd do swojego domu. I całą taką drogę ma i taki duży plac, że spokojnie to wystarczy. I on mówi, to on ten bruk zerwie, nam ten bruk ofiaruje za darmo, a sobie położy tam postbruk, bo mu nie zależało.
Coś innego.
No to była taka inicjatywa, że no tak, że no.
Życzliwe bardzo też, no.
Już zaczęło wszystko dobrze iść.
No wszystko dobrze idzie na razie w tej opowieści.
Ale 6 stycznia
9.
2009 roku niejaki arcybiskup Muszyński, który był na krótko prymasem Polski, pół roku tylko, takie miał odchyły i go zrobili prymasem Polski, zwołał opłatkowe naradę w ratuszu tutaj na Chrobrego i on na tym spotkaniu opłatkowym 6 stycznia powiedział, że absolutnie się nie zgadza na jakiś taki mur berliński, jakieś fanaberie, promocję Niemców w Polsce. To se chcecie budować, to jest, budujcie sobie w Gdańsku, to jest miasto świętego Wojciecha. Patrzymy na to, mówię, no ręce opadają, nie? I wyobraź sobie, że ci wszyscy ludzie, którzy wtedy nam dali zgody, mam na piśmie to do dzisiaj, to podpisywane przez prezydenta, wszyscy zaczęli się odwracać, może niepotrzebne, może to za szeroko, może to...
Wycofali się?
I wyobraź sobie, że wtedy prezydent już się tak wstydził, że wystawiał swojego zastępcę, czy tam takiego, nie chcę brzydko powiedzieć, ale moim zdaniem to nie człowieka, bez moralności, bez, no takie...
Aha, że już nie. Mhm.
Nie będę mówił, kto był wtedy tam, bo to nazwisko zresztą nieistotne, nie ma sensu tutaj tak tego.
No tak, na razie jest to.
Ale taka historia. I się wycofali.
Mhm.
Potem jeszcze część radnych była tak wkuta, że przeforsowali, było zwołane posiedzenie znowuż Rady Miasta i na tej Radzie Miasta nas też poproszono, miało powiedzieć, mimo że prezydent nie chce, prezydent jest od tego, żeby wykonywał polecenia Rady Miejskiej. I na tym zebraniu Rady Miasta mieli podjąć jaką uchwałę, czy przeznaczyć Fundacji Mury ten grunt pod teatrem, czy nie. No i się okazało, że my tam siedzimy w przerwie, tam z Stinkersem, a do nas podchodzi, a to ten, a to ten. Nie, no, nie zaogniajcie tak, nie. Ale my nic nie zaogniamy, my sobie tu spokojnie stoimy, <laughs> nic nie tego. I wyobraź sobie, że chyba kilkoma głosami przeforsowała się tą negatywną prawicową stronę.
Mhm.
Że mieli nam udostępnić ten mur, ten teren.
Ten teren.
Ale polityka urzędu i prawnicy z tego urzędu zaczęli stawiać tak sprawę, żeby niby wykonywali polecenia Rady Miasta, ale takie obostrzenia, że na przykład my jako fundacja, która była non-profit, nie zarabiała żadnych pieniędzy, mieliśmy sami płacić za ubezpieczenie, za utrzymanie.
Mhm.
I tak pomalutku, pomalutku to wszystko upadło.
I nie ma Ogrodu Wolności, ale mur jest.
Wygnali was z Edenu.
Ale mur jest.
<laughs>
Postawiliśmy ten mur w Kolegium Europejskim, na terenie Kolegium Europejskiego, ponieważ to było poza jurysdykcją miasta.
Gdzie jest właśnie mur? Mhm.
I wtedy ówczesny tam dyrektor tego instytutu zgodził się i do dzisiaj on tam stoi, ale tylko mur. Już nie ten Ogród Wolności.
Tego Hashimoto, tego.
No to szkoda. No. A to była tak ciekawa historia, ponieważ muszę ci powiedzieć, dlaczego to promowało miasto nie tylko w Polsce. Przecież ten mur berliński wtedy to istniał tak. W Fatimie dostał papież i tam dwa dostał papież. Jeden w Watykanie, a drugi do Fatimy, gdzie stał za pancerną szybą. 5 elementów stało na alei w Nowym Jorku, w Piątej Avenue. Reagan dostał 2 elementy, w Japonii były, w Buenos Aires i w Europie miał być tylko tutaj, poza Berlinem oczywiście, nie?
Tak, no Berlin.
W Gnieźnie. I wiesz, o co poszło? Że myśmy nie poszli do tego Muszyńskiego. Dla mnie to jest łobuz moralny, taki facet. Poprosić go, żeby on wyraził zgodę. Z jakiej racji ma wyrażać zgodę, skoro to jest oddolny ruch społeczny? No ale chodził do niego jeden tam senator, drugi polityk, tam posłowie. Koniec. Absolutnie nie. To kto rządził w tym miastem? I do dzisiaj tak chyba jest. Nie chcę tutaj tak szeroko się wypowiadać na temat zależności między kurią a urzędami różnymi, ale ta atencja rozpędzona od czasów wielowiecznych wpływów na władzę nadal jest.
Mhm. Mhm.
I dlaczego ten ogród...
To ja rozumiem trochę ten <laughs> początek tej rozmowy w takim razie. Bardziej twój.
To znaczy?
No.
Aha, ta niechęć, tak,
<laughs> No wiadomo, nie, że nasze poglądy polityczne też budują nasze doświadczenia.
no to jest też prawda, tak.
No ale to z takim rozgoryczeniem o tym mówisz, czy... No bo rozumiem, że udało wam się taki pozytywny...
Tak, bo to naprawdę, to była fajna idea, to był naprawdę pomysł tak szeroko byłby rozpropagowany, że nawet nie chcę już o tym tak szczegółowo mówić, ale w Niemczech powstała taka książka na temat drogi pokoju.
Mhm.
Zaraz ci powiem, co to jest droga pokoju, krótko.
No właśnie, krótko.
I możesz mnie wyrzucić.
<laughs> Nie wyrzucam się.
<laughs> Bo tutaj już długo gadam.
Zaraz tak, ale to jeszcze sobie zaraz skończymy.
Tak. I teraz tak.
No to.
Droga pokoju to był pomysł z 1936 roku takiego rzeźbiarza ze Słupska, który też miał ideę fix na punkcie pojednania narodów.
Mhm.
I on wymyślił taką ideę, że od Paryża do Moskwy będą stawiane rzeźby tak, żeby z jednego punktu było widać drugą rzeźbę. I
Mhm. Aha, no to...
ten szlak miał powstawać tej drogi pokoju i w tych przedsięwzięciach mieli uczestniczyć artyści najlepsi na świecie, którzy byli specjalistami w kamieniu twardym, w rzeźbieniu w kamieniu twardym.
Aha. Fajnie. Mhm, mhm.
I się okazało, że ta idea nie mogła powstać, a jeszcze na środku, na skrzyżowaniu tych dróg pokoju, bo była z północy na południe do Włoch i z Paryża do Moskwy.
Mhm.
Miała stać latarnia 7 sztuk. No to idea była no coś pięknego, taki, nie masz tych granic, nie ma, no ludzie się lubią, wszyscy szanują, wiesz, to taka, i wiadomo, że to... Ale pomysł był bardzo dobry, ponieważ od czegoś trzeba zacząć, żeby tę ideę siać, nie?
Mhm.
I on zginął nie w Oświęcimiu, ale na Majdanku w 1941 roku i ta idea upadła. Także wojna wybuchła, nie mogło to być realizowane. I w latach 70. była taka grupa rzeźbiarzy niemieckich, bo to przecież były Prusy, on tam mieszkał w Słupsku, to nie była Polska. Grupa rzeźbiarzy niemieckich, taki był Leon Kornbrust, który reaktywował ten pomysł.
Mhm.
Zaraził wszystkich artystów do tego pomysłu na nowo. I ta droga zaczęła powstawać. 70 czy 84 rzeźby stoi. I Gniezno miało być ujęte w tej drodze pokoju tylko z tego powodu, że Yoshimi Hashimoto, jego rzeźby dwie stały na tej drodze pokoju już.
W tej drodze. Hashimoto. Mhm.
I on tego Leo Kornbrusta znał i razem uczestniczyli, partycypowali właśnie w tej budowaniu tej drogi pokoju. I dzięki temu Yoshimi Hashimoto on już tak to rozkręcił, że tą książkę mam, że w Gnieźnie ma powstać następny element drogi pokoju na wschód.
Mhm.
Bo ona szła tak przez Poznań i tak do Warszawy, a tu miała być taka odnoga zrobiona, nie?
Aha, takie. Mhm.
I to była promocja miasta już na Europę. To było promowanie kultury na naszej tutaj lokalnej, na szerszym forum.
Na skalę europejską. No tak, tak, tak.
I do tego przyjeżdżali, jak ludzie jeżdżą, ja też mam hopla na punkcie tam, wiesz, obrazów, tam wystaw, rzeźb i tak dalej.
Mhm.
Nawiązałem współpracę z Instytutem Polskiej Rzeźby w Orońsku. Pojechałem tam. Yoshimi Hashimoto tam prowadził zajęcia, stąd poznał mnie z tym całym szefostwem.
Mhm.
Ja z tym szefostwem podpisałem umowę, żeby oni jakby pieczę nad tym całym mieli, żeby to nabrało takiego poważnego, wiesz, że to nie jakieś tam fiu bździu, tylko wiesz.
Mhm. Mhm. No, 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 no. Mhm.
Potem pojechałem do Słupska, do tego muzeum, gdzie jest stała wystawa Otto Freundlicha, jego malarstwa, rzeźb i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Stamtąd, z Słupska, pojechaliśmy do Paryża, do Pontoise, pod Paryżem, gdzie jest też Muzeum Otto Freundlicha.
Mhm.
I to nawiązaliśmy, podpisaliśmy umowy wzajemnej współpracy nad tymi podziałami, aby to się już miało dziać.
Mhm.
No ale taki przyszedł właśnie facet, powiedział, wszystko nam uwalił, nie? No i to po prostu ogród wolności nie powstał, droga pokoju nas ominęła. Nie wiem, czy jest nadal budowana, czy nie, ale przy tych rzeczach, które teraz się dzieją, to chyba jest niemożliwe, bo Za dużo ludzi się zajęli wojnami, aniżeli budowaniem jakiegoś takiego wspólnego dobra kulturowego.
No tak, tak, tak. Mhm.
No to, ale to taka była historia a propos drogi pokoju i wolności.
Mhm. No, rozumiem, że bez pozytywnego, tak, znaczy no może no, bez pozytywnego finału, ale ucząca dużo.
Znaczy 1/3 jest <laughs> zrealizowana, bo stoi coś tam.
Zrealizowana, tak, czyli nie.
Ale wiesz co ci powiem, byłem zdziwiony, nawet miło zaskoczony, że jak ten ogród, tam ten mur postawiliśmy, to tam było troszeczkę szumu, to młode pary przyjeżdżały sobie robić zdjęcia tam, wiesz.
O.
<laughs> Fajnie, nie? Czyli, a jeszcze tam, wiesz, były organizowane te zjazdy gnieźnieńskie w tym Kolegium Europejskim, w auli.
Pewnie, pewnie. Mhm.
No to wiesz, to jest przy tym placu, takim dziedzińcu dużym, tam gdzieś wychodzą na przerwę, tam sobie, wiesz, no to on tam stoi właśnie.
Mhm.
Jak wychodzą ci z tego zjazdu gnieźnieńskich, to sobie mogą popatrzeć.
No to ciekawa historia, taka ucząca życia. No ale w ogóle taka wiara jakby, no nie chcę powiedzieć, że naiwna, ale taka szlachetna właśnie, że coś ponad podziałami się uda. No to...
Znaczy się, wiesz, to nie było naiwnością, ponieważ to było możliwe do zrealizowania, bo już się zaczęło dziać i żeby nas...
Mhm. Nie, nie, ale że właśnie ta idea, którą miała symbolizować ten cały ogród wolności, została właśnie przez jakieś partykularne tutaj sprawy, tak, tak,
Tak. U nas została właśnie, wiesz, przystopowana, ale ileś tam powstało, tak?
tak, tak.
I ileż, wiesz, ile wycieczek jeździ sobie oglądać rzeźby tych znamienitych malarzy?
No domyślam się, tak.
Jeżdżą, są nawet drogi, autobusy wynajmowane, jeżdżą sobie popatrzeć na te rzeźby. Wiesz, to były wielkie konstrukcje takie, wiesz. A idea, wiesz, to tak jak my mam od śmigła, może, nie wiem, nie znam, no jak potrafiłem stać 13,5 godziny w kolejce po bilet do Muzeum Sztuki Współczesnej w Berlinie, żeby obejrzeć porównawczą wystawę Braque'a i Picassa. I się tak fajnie w tej kolejce działo, ludzie się zaprzyjaźnili, po kiełbaski, po piweczko i tak jak u nas <laughs> kiedyś w kolejkach. Ale pierwszy raz w życiu 13,5 godziny.
Powództwo.
No na zmianę staliśmy tam, wiesz.
No ale w takim komunistycznym państwie to chyba nie jest długo 13,5 godziny, jak u nas.
Nie, to w zachodnim Berlinie było.
No ja wiem, ale że tutaj no przecież jakby tak, to dla ciebie żaden problem chyba stać 13,5 godziny.
A u nas nasze doświadczenia, to u nas nocami <laughs> 13,5 godziny.
No.
Potem na Fridę Kahlo stałem 7 też. W Muzeum Bauhausu tam w Berlinie zdaje się.
Gotowanie było tutaj z kraju.
Tak, także opanowane te rzeczy są tam jak...
<laughs> No. Ale żebyśmy sobie tak właśnie nie kończyli smutnym jakimś słowem, tak króciutko, bo już widzę, że ten, trochę rozmawiamy.
No.
Jakiś daj taki ten optymistyczny już, wiesz. Jak to, nie wiem, kto to powiedział, Mark Twain, że happy end zależy od tego, w którym miejscu się skończy opowieść, <laughs> więc skończmy w dobrym miejscu.
No to... <laughs> Wiesz, no to takim dobrym zakończeniem może być tak. Twórzmy, nie poddawajmy się tym wszystkim niepowodzeniom, tym tak, nie dajmy, róbmy swoje.
Z żarem.
Bawmy się, twórzmy, twórzmy, działajmy i nie ograniczajmy się tylko do swojego własnego pola.
Z Młynarskiego.
Szerzej, szerzej poddawać się tym krytycznym ocenom, patrzeć na to życie tak, bo wtedy coś się fajnego dzieje. No przecież tyle ludzi w Gnieźnie jest, którzy piszą, malują, nie wiem czy rzeźbią, ale tkają, grają, no jest środowisko. Tylko jakiś taki mam właśnie, mam taki właśnie ten taki niesmak, że ci ludzie jakby im nie zależy, żeby wyjść na zewnątrz, wiesz, także wiadomo, że w tego typu przedsięwzięciach są i lepsze rzeczy, i gorsze rzeczy, czasami bunt.
Tego grajdołka, żeby się wydobyć.
Nie? Na przykład młodzi, za naszych czasów też był bunt. Teraz ci młodzi ludzie też się buntują, ale wiesz, co ci powiem, on jakby nie jest tak autentyczny jak ten bunt w latach 68. Tam Woodstock, ta otwarta dzieci kwiaty, ta wolność, chęć, to takie jest skumulowane na tym takim buncie, który się wyraża do tego, co się dzieje, ale wyrażany wulgaryzmami. Wiesz, ja idę, jak te dzieciaki chodzą z tymi głośnikami po ulicach i tam same bluzgi są. Nie? Na przykład ja lubię rap.
Hip-hop, tak? Aha.
Rap, hip-hop i tak dalej, ale musi być dobry. Na przykład Urbaniak, nasz saksofonista i skrzypek jazzowy, on w Nowym Jorku wyłuskiwał takich hip-hopowców i robili bardzo ciekawe przedsięwzięcia. Tylko musi być muzyka, nie może być oparty na jakimś jednym akordzie. No musi być kompozycja. Ludzie, uczmy się kompozycji, czyli jak w malarstwie. Trzy kolory, w muzyce trzy dźwięki, w rzeźbie trzy rzeczy. Dłuto, kamień, przestrzeń. No to róbmy.
Czyli róbmy swoje, ale róbmy dobrze.
Tak. No. Bierzmy przykład. No to skąd to się wszystko bierze? No jak się pozna tradycję, to wtedy wiadomo, że od tej tradycji można odejść. A jeżeli
No tak, trzeba znać reguły, żeby je łamać.
od razu się rzucamy na głęboką wodę, to jest tak z muzyką jazzową <laughs> nowoczesną i tak. Jaka jest różnica między muzyką jazzową tradycyjną, a muzyką jazzową nowoczesną? No jaka? No bardzo prosta jest. Jak się spotka pięciu ludzi i im wychodzi, to jest jazz tradycyjny, a jak nie wychodzi, to jest jazz nowoczesny. <laughs>
O, to trochę jak z prozą współczesną.
Coś identycznie, tak.
No dobra, no to i co? No to trochę się pośmieję, ja w ogóle spoglądam tutaj, że Gniezno, które nigdy nie powstało.
No,
O parku, nie wiem, czy jest tu gdzieś, o tym ogrodzie wolności.
nie sądzę, ale to był, wiesz, to był taki szum, że przyjeżdżali Z RMF-u, FM-u, tam z telewizorni, jakiś tam z radia, z Wrocławia, z Krakowa.
<laughs>
Mówi, co tu się u was dzieje? Artykuły w gazecie było, że Gniezno zostało podzielone przez mur berliński.
O, piękny nagłówek.
Tak, no oni...
No dobrze, no to co? No bo to tutaj tak zboczyłam, ale tak akurat spojrzałam na tą planszę, że pasuje.
Zboczenia też są w porządku. Mam też chyba gdzieś zboczenia, ale
<laughs> Tak, ale to już ten, no następną.
na następną rozmowę może. Dobra. No.
To bardzo dziękuję za rozmowę, czyli róbmy swoje.
Ja również bardzo, bardzo dziękuję za zaproszenie i że mogłem uczestniczyć w takich podcastach, gdzie tacy fajni ludzie są zapraszani. To ja jestem, jak się czuję wyróżniony, no to wiesz, no ja również bardzo się cieszę.
Tak, staramy się. Bardzo się cieszę. My też się czujemy wyróżnieni, że przyjąłeś zaproszenie. Dziękuję.
Ja również bardzo dziękuję i miłego dnia życzę.